Jedziemy na koncert Kazika Bałaganiarza, słuchajcie. Pogoda jest tak beznadziejna, że musiałam zmienić w ogóle calutką stylóweczkę, ale nic, przyda się na następnego tripa, czyli na Włochy w czerwcu i będzie klasa. Najważniejsze jest to, że jestem spakowana. Na koncert jadę do Krakowa, jadę do mojej przyjaciółki. Dobrze, że chociaż jeszcze paczkę zdążyłam odebrać właśnie, bo ona jest z butami do tego ficiku, który miał być jako pierwszy, ale do tego alternatywnego też będzie pasować. Przymierzymy se razem bucisza. Już mi się podobają. Zajebiste. Strasznie mi się chciało Jordanów jedynek. Już widzę, że mi będzie fajnie nóżkę wyszczuplał. Zajebisty jest. W ogóle uczylił mnie klej do rzęs, słuchajcie, i to jest najgorsze, bo chciałam dzisiaj przykleić rzęsy i nic z tego nie będzie. Wszystko jest na nie. Dopakowywuję resztę i widzimy się już na dworcu. Boli mnie to oczko troszkę. Jeszcze weszłam sobie po kawkę do Kosty, bo tak bez kawki to 2,5 godziny w pociągu nie ma opcji, że wytrzymam. Mam opóźniony pociąg, bo już godzina, o której miał przyjechać, minęła. Tylko nie widzę ile, jestem ślepa stąd. A, tablicę mam bezpośrednio za sobą. 5 minut opóźnienia. Ej, no teraz mi głupio. Chyba się dobrze nie obudziłam jeszcze, albo już jestem taka cała w emocjach, że w ogóle nic nie ogarniam. Już mi jest gorąco. Teraz tylko swój wagon znaleźć i będzie cacy. <laughs> Dojechałam do Krakowa, nie nagrywałam nic z pociągu, bo był w ogóle totalnie pełny przedział. Mamy ochotę na pasibuskę, ja już jestem razem z Sylwią. Teraz sobie coś zjemy, pojedziemy do niej na mieszkanie, ogarniemy się, poplotkujemy. Będziemy się zbierały powoli na juwenalia. Ile nam zajdzie z szykowaniem się nie mam pojęcia, ale troszeczkę na pewno.
Długo. Długo.
<laughs> Idę jeść. Czyli bombka. Wiecie, niby jechałam 2,5 godziny, a jestem tak zmęczona, jakby mnie normalnie coś zdeptało. Tylko nie wiem co. <laughs> Ale zaraz się ogarniamy i pokażemy wam nasze stylówki. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie, bo wzięłam tyle rzeczy, jakbym jechała co najmniej na 2 tygodnie.
20 kilo, przysięgam.
Nie komentuj. <laughs> Rybacki kapelusz, który dzisiaj będzie częścią mojej stylizacji właśnie, bo będę wędkarzem, będę łowić. <laughs> Co ty sobą reprezentujesz, moja droga? Ile ci zajmie makijaż?
Długo.
To czemu ty tu jeszcze jesteś? Ja już jestem w połowie. Będzie robiła bardziej zaawansowany makijaż i się nie wzięła za makijaż, a ja robię mniej zaawansowany i już go prawie skończyłam.
Idę się malować.
No już, nie macie. <laughs> Aż mi oczy zaczęły łzawić, rozumiesz to? Widzisz, jak ty na mnie działasz? Usta ogarnięte. Teraz już wykańczamy ten ficik, zanim ja wykończę siebie. Z racji tego, że jest zimno, to kurtała. To jest raz. I ostatnia rzecz. O, dobrze ja to włożyłam. Uwaga, robię wybieg. Tu, tu, tu. Idziemy. Nie no, pójdzie jakoś ładnie.
O, na sam koniec.
Chyba git, nie? Podoba mi się. Ja rybak, ja wędkarz, bo będę łowić, tak? <laughs> Sylwia już rozkminia nam plan wieczoru. Po co ty po raz kolejny machasz? Widzowie już cię widzieli, kurwa, w tym vlogu.
A ja? O Jezu! A ja sobie jem talarka krakowskiego, żeby nie było. Kocham talarki bardzo. Zaraz się zbieramy już na koncert. Kazik wjeżdża o 21:00. Janek Rapowanie, na którego czeka Sylwia, wjeżdża około 23:00, więc podejrzewam, że i tak jeszcze będziemy miały tam trochę czasu na innych wykonawców. A z tego co wiem, to jest jeszcze Łajcior i Kukę. Kto tam jeszcze był? Nie pamiętam.
Nie pamiętam.
Nieważne. W każdym bądź razie czekamy na Kazika i na Janka. Tyle w temacie. Zrobimy jeszcze outfit check we dwie. O, drodzy Państwo. <laughs> Czego się do mnie przytulasz? Kto ci pozwolił? <laughs> Nie no, żartuję. <laughs> Idziemy! Pachnie patologią. Tup, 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 tup. Ło, telefon mi zaraz wypadnie. <laughs> Jaram się strasznie. A ty?
Będzie fajnie.
Bardzo fajnie. Bardzo, bardzo fajnie. Wyszłyśmy już.
Hejka, hejka, hejka.
Po co ty się znowu witasz?
Nie wiem.
<laughs> Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom.
Wiem, to będzie, no.
Idziemy, na razie się pobawimy, zobaczymy jak to wyjdzie. Ja już mam ten vibik taki, że wiecie, że będę się darła, że będę krzyczała, będę nawijała. Mam supermoce! I gwarantuję je przetrwane noce!
B do G! Co? Co? Kraków!
Człowiek kręci kurwa sushi takie, jakby sam był futomakiem.
Nie słyszę!
Ona wie co to za grzyb, to na pewno nie takie pakiet większy.
Pakiet znowu!
Znowu wydaje sałatę, któregoś dnia zwiedzę wszystkie kuchnie świata.
Któregoś dnia opalony kam się nie moczy na moczydle. Kiedyś opalałem się na rzepach, nie oliwkę. Godzina w ogródku i wyglądam jak Hitler. I nie przywieźli mnie tu z Bukaresztu na pace. DJ Tony Taci, dwa palce przy cipie. Jestem po to, żeby sobie gadał. Nie wyjebana, ale wiesz, o której jada. Biały t-shirt, to skóra ślada. Nie wyjebana, ale z naszej napada. Przez osiedla ludzi kopnięty ZUS-em. Ja robię to inaczej, tak jak dłużej. Bit kobiecie zapewnić ja muszę. Myślisz inaczej, to zbyt wiele, mordo ci nie wróżę. Biała skarpeta, czarny but.
Biała skarpeta, czarny but, a się spierdoliłeś do mnie, że nie robię nóg.
Mieszkam w domu, więc nie pierdol, że znasz moją klatkę.
Siedzę tu
Szpada klei się, bo się porobiła. Mi nie klei się, każda z wami chwila. Nosisz taki pędzą, robię cash tak jak robią sen w sierpcu. Nie palę jazz, jest od ręki na miejscu. Lubisz boksik?
Lubisz boksik? Lubisz dupy, co są toksik? Bardziej słodziak czy bardziej zazdrośnik? Mordo bardziej bluefej. Zostałam poszkodowana w pogo.
Robię mix za co jest ciężki jak Vanilla Sky. Robię mix za bo wszystko lepszy ma design. Mam męża, myślę, to przez to na chwilę na ulicę. Zabawiam ciebie jak pyszne. Gram tu pierwsze żywce.
Ona mi nie trening.
I ciebie pomiesza, czyli yoga, pilates, sauna, spinning.
Yoga, pilates, sauna, spinning, tenis.
Pierwszy raz wam wyszedł naprawdę fajnie, ale wierzę, że tym razem możemy zrobić to lepiej.
Zajebiście się bawiłam do pewnego momentu, bo naprawdę, szczerze, tak jak byłam na Kabe, było parę razy to pogo, ale tutaj było to pogo co chwilę. I ja nawet raz nie mogłam sobie razem z Kazikiem ponawijać całej nuty, bo co chwilę ktoś mnie takie masakryczne. Troszeczkę się zdenerwowałam, tyle w temacie, idę zjeść coś. Siema, to jest mój crush po prostu. Siema, Tomasz. Już stamtąd wyszłam i już mi lepiej. Wiecie, to nie chodzi o to, że ja się nie umiem bawić, bo ja się <laughs> umiem bawić w cholerę. Ale naprawdę, jak jest pogo za dużo razy, to czacha mi siadła w pewnym momencie i już miałam takie, chcę stamtąd wyjść, chcę stamtąd wyjść. Ale mimo wszystko Kazika całym sercem kocham, uwielbiam, szanuję. Jedziemy troszeczkę odetchnąć.
Odetchnąć i wracamy na Janka.
Potem wracamy na Janka rapowanie i na tym skończy się nasz dzisiejszy dzień. Wrócimy do Was troszeczkę później. A propos pogo, właśnie tak dostałam w twarz, aż mi się szminka rozmazała. Dobrze, że szminka mi się rozmazała, a nie farba mi poszła, tak?
Jaka farba?
No w sensie z nosa, nie wiesz, co to jest, że farba ci poszła?
Nie.
Z kim ja się zadaję? I weź tą pracę odstaw, zapalmy papieroska, niech butelka nie ma końca, wróciłyśmy do łaciora i Kalifornia!
Spierdolonym diabłem było bitych parę piąt. Widziałem już piekło, nie jest tak daleko stąd. Moje wesołe piosenki, dlaczego nigdy nie są na czas?
Ale se skaczę.
Chciałbym powiedzieć, że się martwię i czasem myślę, że nie poznasz żadnej, zanim pójdziesz w
Hop, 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 hop. Mój najlepszy ziomek to żółtek samolotowy. Łączy nas coś więcej niż alkohol! Mówili nie mieszaj, a ja mieszam to z robotą! O! To moje wybory! Pełny do połowy! To moje wybory! Wszystko do tej pory! To moje wybory! Już odczuwam szkody, ale to moje wybory! Kończymy zabawę. Jak było? Zadowolona?
Super było!
Tak.
Jestem pozytywnie naprawdę zaskoczona, jest super.
<laughs>
Wracamy, mam nadzieję, bezpiecznie do domu. Chociaż mieszkanko.
No nie mów tak, no na pewno bezpiecznie wracamy do domu. Czy już źle po prostu? Ty wiedźmo, idź ode mnie w ogóle, idź ode mnie, nie?
Dobra, no.
Wrócimy bezpiecznie do domu. Ja z Kazika zadowolona, pomimo pewnych perypetii. <laughs> Z Janka rapowanie, Sylwia zadowolona, mi też się podobało, bo też parę nutek Janka znam.
Ja się popłakałam prawie.
Było, no, ale było fajnie.
No.
My wracamy już do domku. Dziękuję wam za to, że jesteście. Lajkujemy, subskrybujemy, komentujemy, prawda?
A, oczywiście.
No i widzimy się w następnym vlogu.
Pa, pa!
Nara!